Niepojęte, co robił w młodości Maciej Kurzajewski. Zdumiewające fakty. Kasia Cichopek musi się dowiedzieć. Maciej Kurzajewski przez lata znany był przede wszystkim jako dziennikarz sportowy. Wszystko zmieniło się, gdy wyszło na jaw, że prezenter TVP jest w związku z Kasią Cichopek, gwiazdą M jak Miłość i Pytania na śniadanie. Od tego czasu jego popularność związana jest przede wszystkim za słynną partnerką. Wcześniej Maciej Kurzajewski był mężem Pauliny Smaszcz. A przedtem? Niepojęte, co robił w młodości Maciej Kurzajewski. Zdumiewające fakty. Kasia Cichopek musi się dowiedzieć. Maciej Kurzajewski, zanim związał się z Kasią Cichopek, przez 14 lat był mężem Pauliny Smaszcz. Przez rozwodem jego życie prywatne raczej nie budziło większych emocji. Prezenter TVP wyrobił sobie solidną markę w telewizji, gdzie zajmował się przede wszystkim sportem. Widzowie kojarzyli go głównie ze skoków narciarskich, na ekranie pojawiał się już za czasów świetności Adama Małysza. Dziś wszyscy mówią o jego rozstaniu z Pauliną Smaszcz i kolejnych doniesieniach dotyczących jego związku z Katarzyną Cichopek. Po zaręczynach wszyscy czekają na to, aż zakochani się pobiorą. Niewiele natomiast mówi się o młodości Macieja Kurzajewskiego. A jest ona bardzo ciekawa. Trudno uwierzyć w to, czym zajmował się prezenter TVP. W naszej galerii prezentujemy, jak przez lata zmieniał się Maciej Kurzajewski. Okazuje się, że Maciej Kurzajewski to człowiek wielu talentów. O niektóre z nich raczej nikt go nie podejrzewał. Dziennikarz trenował kolarstwo i taniec nowoczesny, a także śpiewał w chórze i grał na skrzypcach. To jednak nic w porównaniu z kolejnym zdumiewającym faktem z przeszłości Macieja Kurzajewskiego. W 1987 roku 15-letni wówczas Maciek zdobył zaszczytny tytuł Króla Gier, który otrzymał od czasopisma Bajtek, jednego z pierwszych wydawanych w Polsce popularnych czasopism poświęconych tematyce komputerowej. Patrząc dziś na Macieja Kurzajewskiego, gdy wyobrażamy go sobie pykającego w gry na wielkim komputerze czy śpiewającego w chórze, tarzamy się ze śmiechu. Przede wszystkim jednak zazdrościmy Kasi Cichopek partnera, który ma tak wiele talentów. Jeśli o nich nie wiedziała, koniecznie musi jej poznać.